Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Kotek Psotek już nie psoci. Psotek był znany w całej okolicy jako kot nie do zatrzymania. Każdego ranka witał dzień przepełniony figlarną energią. Wskakiwał na półki, ślizgał się po parkiecie i zrzucał ze stołu wszystko, co się na nim znajdowało. A potem patrzył na swoje dzieło z dumą, niczym artysta na świeżo namalowany obraz. Mieszkał ze swoją właścicielką, panią Zosią, w przytulnym domu z ogródkiem. Znał tutaj każdy kąt i dlatego po swoim terytorium mógł poruszać się niemal z zamkniętymi oczami. Wszyscy sąsiedzi z okolicy znali go bardzo dobrze. Był dla nich zabawnym rozrabiaką i słodkim, małym huraganem. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Zaczęło się zupełnie zwyczajnie. Słońce świeciło, ptaki ćwierkały, a pani Zosia nuciła pod nosem piosenkę, szykując psotkowi coś pysznego do zjedzenia. Po chwili zawołała dźwięcznym głosem: Psotku, śniadanko gotowe. Ku jej zdziwieniu nie usłyszała radosnego miałknięcia ani łoskotu kota skaczącego po meblach. W domu panowała niczym niezmącona cisza. Pani Zosia zmarszczyła brwi i podeszła do legowiska psotka. Kotek leżał tam zwinięty w kulkę i z ogonkiem pod brodą. Otworzył jedno oko, popatrzył chwilę na zaniepokojoną twarz właścicielki, a potem wrócił do spania. Nie próbował nawet się podnieść czy przeciągnąć, albo chociaż poruszyć wąsem. Co się stało, mój kochany? Zapytała cicho pani Zosia, siadając przy nim. Pomyślała, że może psotek się rozchorował. W końcu był cichy, spokojny i zupełnie niepsotny. Taka sytuacja nie zdarzyła się nigdy wcześniej. Pani Zosia postanowiła dmuchać na zimne i umówiła psotka na wizytę weterynaryjną za dwa dni. Do tego czasu postanowiła go pilnie obserwować. Lekarz zasugerował jej podczas rozmowy telefonicznej, że być może to zwykłe przemęczenie albo leniwy dzień. I nawet tak energiczny kotek jak psotek po prostu potrzebuje odpoczynku. Ale następnego dnia było dokładnie tak samo. Psotku, czemu nie wskakujesz już na komodę? Zapytała z troską, próbując zachęcić go do zabawy kolorową wstążką. Kotek tylko spojrzał na nią sennie, po czym ułożył głowę na łapkach. Pani Zosia zaczęła martwić się nie na żarty. Takiego psotka nie znała. Bez jego rozrabiania, bez miauczenia, bez wspinaczek po firankach. Dom był przeraźliwie pusty, cichy i smutny.
Tego popołudnia odwiedziła ją pani Marta, sąsiadka i przyjaciółka. Przyniosła ze sobą ciasto morelowe i smakowitą rybkę dla psotka. Jak się ma nasz rozrabiaka? Zapytała z uśmiechem. On już nie jest rozrabiaką, odpowiedziała pani Zosia, nalewając herbaty. Leży przez cały dzień w swoim legowisku. Nie figluje, nie łasi się i nie podjada rzeczy ze spiżarki. Może się zakochał, zażartowała sąsiadka Marta. Ale pani Zosia nie była w nastroju do żartów. On po prostu nie jest sobą, powiedziała cicho. I to mnie martwi. Z każdą minutą coraz bardziej. Wieści o przygnębionym kocurku szybko rozeszły się po okolicy. Sąsiedzi nie słyszeli już stukania pazurków na dachówkach, ani nocnych gonitw po ogrodzie. Nie ginęły im już skarpetki z rozwieszonego prania. Nawet pan Leon, który zwykle mruczał coś o kocim gałganie, musiał przyznać, że brakuje mu psotkowego zamieszania i bałaganu. W końcu nadszedł czas na wizytę weterynaryjną. W przychodni doktor zbadał kotka bardzo dokładnie. Obejrzał uszy, sprawdził brzuszek i zajrzał do gardła. Psotek jest zdrowy, powiedział z uśmiechem. Czasem zwierzaki po prostu mają gorsze dni. Może czymś się przejął albo zdenerwował. Może czegoś się przestraszył albo zwyczajnie się nudzi. To niemożliwe, odparła pani Zosia. Psotek nie wie, czym jest nuda. Zawsze był niewyczerpanym źródłem pomysłów na zabawy. Może to źródło chwilowo się wyczerpało, odparł lekarz. Proszę dać mu trochę czasu i dużo miłości. Jeżeli w ciągu kolejnych dwóch dni nic się nie zmieni, proszę o kontakt. Pani Zosia wróciła do domu jeszcze bardziej zdezorientowana. Postanowiła zachęcić psotka do większej aktywności. Przyniosła z szafy starą skrzynkę z zabawkami. Można w niej było znaleźć między innymi piórko na patyku, szeleszczące kuleczki i nakręcaną myszkę. To była prawdziwa kocia gratka. Zobacz, psotku, może coś z tych rzeczy cię zainteresuje. Ale nic nie było w stanie poprawić mu nastroju. Nawet nie zerknął na żaden z przedmiotów. Zamiast tego pisnął smutno i zamknął oczy. Pani Zosia westchnęła i rozłożyła bezradnie ręce. Wieczorem najlepszy przyjaciel psotka, czyli kot o imieniu Roki, wślizgnął się do niego przez uchylone drzwi. Przyniósł ze sobą zielony kłębek wełny, podkradziony ze swojego domu. Był zaniepokojony, ponieważ dowiedział się o gorszej formie psotka i chciał mu jakoś pomóc. Poza tym bardzo brakowało mu wspólnych zabaw i polowań na myszki. Psotek, skulony w swoim legowisku, zerknął jednym okiem na Rokiego i na jego prezent. Ale nie było rzeczy, która mogłaby skłonić go do zabawy.
Zbyt wiele wydarzyło się w ostatnim czasie w jego kocim życiu. Minęło kilka kolejnych dni. Psotek nadal był cichy, spokojny i nieobecny. Jedyną rzeczą, jaka się zmieniła, było to, że teraz zamiast w legowisku leżał całymi godzinami na parapecie. Pani Zosia pomyślała, że to dobry znak. Być może światło słoneczne wleje w niego trochę optymizmu i lepszego nastroju. Ale myliła się. Nic takiego się nie wydarzyło. Psotek nie interesował się brzęczącą muchą na szybie, nie reagował na powiewające firanki, ani na Rokiego, który nieustannie próbował zaprosić go do zabawy, przynosząc mu małe prezenciki. Pani Zosia gotowała dla niego ulubione kąski. Przynosiła świeżą trawkę z ogrodu i zostawiała na podłodze szeleszczące papiery. Ale on tylko zakrywał oczy łapkami i wyglądał już na znużonego jej staraniami. To już nie jest ten sam kot, szeptała do siebie zmartwiona. Pewnego przedpołudnia postanowiła wybrać się na zakupy do pobliskiego sklepu spożywczego. Włożyła swój kremowy płaszcz, zarzuciła torbę na ramię i ruszyła dobrze znaną trasą przez ścieżkę przy płocie. W sklepie było gwarno. Kilka osób przeglądało pieczywo, ktoś wybierał jabłka, a za ladą jak zawsze stała pani Wiesia. Uśmiechnięta ekspedientka z zapałem do ploteczek. Dzień dobry, pani Zosiu, zawołała radośnie. Czy mam coś podać? Mleczko, bułeczki, a może coś dla psotka? Pani Zosia uśmiechnęła się blado. On ostatnio nie ma apetytu. Nie interesują go nawet jego ulubione chrupki. Psotek nie ma apetytu? Ten mały rozrabiaka? Zdziwiła się pani Wiesia. Coś musiało mu się stać. W tym momencie do sklepu wszedł wysoki mężczyzna w granatowym płaszczu. Na głowie miał kapelusz z szerokim rondem. Był to nowy sąsiad, który kilka dni temu wprowadził się na koniec ulicy. Miał na imię Ireneusz. Pani Zosia jeszcze nigdy z nim nie rozmawiała, ale mignął jej raz czy dwa, kiedy zamykała furtkę na klucz. Dzień dobry, panie Ireneuszu, przywitała się pani Wiesia. Jak się panu u nas mieszka? Dobrze, bardzo dobrze, odparł głośno mężczyzna. Tylko będę musiał utemperować te paskudne zwierzaki z sąsiedztwa. Utemperować? Zdziwiła się pani Wiesia. Tak, dobrze pani usłyszała. Ostatnio musiałem przegonić miotłą jednego czarnego kocura.
Łobuz przybłąkał się do mnie nie wiadomo skąd i wstąpiło w niego jakieś szaleństwo. Najpierw skakał po beczce z deszczówką, a potem zrzucił mi dwie donice z parapetu. Chwyciłem za miotłę i pogoniłem intruza. Po tych słowach pan Ireneusz zaśmiał się, jakby właśnie opowiedział najlepszy dowcip na świecie. Pani Zosi zadrżały ręce. Poczuła się tak, jakby ktoś właśnie oblał ją zimną wodą. Czarny kot? Zapytała ostrożnie. Tak, i z białą plamką koło nosa. Nieźle dałem mu do wiwatu. Myślę, że już nie odważy się do mnie przyjść. Pan Ireneusz postawił na ladzie słoik ogórków i kontynuował swoją opowieść, zupełnie nie zauważając, że pani Zosia stoi obok z pobladłą twarzą. Nie słuchała już jego kolejnych słów. Nagle wszystko zrozumiała, a fakty złożyły się w logiczną całość. Psotek nie był ani chory, ani znudzony. On był przerażony. Kobieta pospiesznie zapłaciła za zakupy i wybiegła ze sklepu, nie żegnając się nawet z panią Wiesią. Z każdym kolejnym krokiem była coraz bardziej roztrzęsiona. Chciała natychmiast go zobaczyć i dodać mu otuchy. Kiedy weszła do domu, Psotek leżał na poduszce przy oknie. W słońcu jego futerko wyglądało jak aksamit, ale jego oczy nie miały już w sobie dawnego błysku. Pani Zosia usiadła obok i pogłaskała go delikatnie po grzbiecie. Psotku, już wszystko wiem, wyszeptała. Tak mi przykro, że cię to spotkało. Psotek spojrzał na nią cicho i przeciągnął się nieco. Tak jakby chciał powiedzieć dziękuję. Wieczorem w odwiedziny przyszła pani Marta i jak zwykle przyniosła ze sobą coś słodkiego. Tym razem był to jabłecznik, ale ważniejsza od ciasta była rozmowa. Muszę coś zrobić, powiedziała z przekonaniem w głosie pani Zosia. Nie chcę się kłócić z panem Ireneuszem ani wszczynać żadnej sąsiedzkiej wojny. Ale muszę pokazać Psotkowi, że jest bezpieczny, że nie musi się już bać. Pani Marta kiwała głową i upewniała panią Zosię w tym, że ma rację. Nazajutrz pani Zosia wstała wcześniej niż zwykle. Przez całą noc nie mogła zasnąć, myśląc o słowach, które usłyszała w sklepie. Gdy spojrzała na Psotka, który zwinął się w ciasny kłębuszek przy kaloryferze, serce znów jej zadrżało. Nie ma na to mojej zgody, powiedziała stanowczo. Muszę załatwić tę sprawę. Spokojnie, ale rzeczowo. Dla Psotka. Zjadła szybkie śniadanie, założyła szal i płaszcz, a potem ruszyła w stronę końca ulicy, do domu pana Ireneusza. Przez chwilę zawahała się przy jego furtce. Dom pana Ireneusza był schludny, ogród doskonale zadbany, ale wszystko wydawało się zbyt równe i zbyt idealne.
Bez jednej nieprzyciętej gałązki, ani bez jednej rozrzuconej rzeczy. Ten widok bardzo różnił się od jej domku, w którym zawsze było trochę bałaganu. Po rozejrzeniu się dookoła, zebrała się w końcu na odwagę i zadzwoniła do drzwi. Po chwili pojawił się pan Ireneusz. Na widok pani Zosi zmarszczył delikatnie czoło. Najwyraźniej był zaskoczony jej wizytą. Dzień dobry. Mam na imię Zofia i mieszkam kilka domów dalej. Wiem, znam panią z widzenia, odpowiedział sąsiad. W czym mogę pomóc? Chciałam porozmawiać o kotach, a właściwie o moim kocie, który ma na imię Psotek i kilka dni temu pojawił się na pańskim podwórku. Pan Ireneusz zmrużył oczy. Ten czarny łobuz z białym noskiem to pani kot? Zdemolował mi dwie donice. Proszę lepiej pilnować tego swojego gałgana. Pani Zosia wzięła głęboki oddech. Rozumiem, że ceni pan porządek, a Psotek nie zachował się najlepiej. Ale te donice to nie problem. Dostanie pan ode mnie nowe. Problemem jest to, że Psotek od tamtego dnia przestał być sobą. Nie bawi się, nie miauczy i nie wychodzi z domu. Pan przestraszył go tak bardzo, że boi się świata, który zawsze był dla niego bezpieczny. Pan Ireneusz uniósł brwi. Chyba zbyt przejmuje się pani zwykłym kotem rozrabiaką. Myli się pan. To mój przyjaciel. Zgadzam się, że jego psoty nie każdemu muszą przypaść do gustu, ale taki jest jego temperament. Po prostu jest przepełniony energią. I teraz tej energii nie ma, bo ktoś potraktował go jak intruza, jak zagrożenie, jak coś złego. Po tych słowach zapadła cisza, w której słychać było tylko szum wiatru. Widać było, że pan Ireneusz intensywnie się nad czymś zastanawia. Nie wiedziałem, że on będzie to aż tak przeżywał, powiedział w końcu łagodnie. Wierzę panu i dlatego chciałabym, żebyśmy razem spróbowali naprawić to, co się stało. Pan Ireneusz pokiwał głową, a potem niespodziewanie powiedział: Muszę przyznać, że pani kot był dla mnie ciekawym zjawiskiem. Jeszcze nigdy nie widziałem tak ruchliwego stworzenia. Pani Zosia uśmiechnęła się delikatnie. Pan Ireneusz pozytywnie ją zaskoczył, mimo że wcześniej nie myślała o nim najlepiej. Później wypili jeszcze razem kawę i ustalili wspólny plan przywrócenia Psotka do aktywności i do dawnej formy. Pożegnali się serdecznie i mieli nadzieję, że wszystko uda się jeszcze naprawić.
Po południu, kiedy dom pani Zosi pachniał zupą dyniową i świeżo wypraną pościelą, ktoś zapukał do drzwi. Psotek leżał na swoim fotelu i nie był zupełnie zainteresowany odwiedzinami kogokolwiek. Pomyślał, że pewnie pani Marta przyszła z ciepłym ciastem, by podyskutować z jego właścicielką. Pani Zosia otworzyła drzwi i mrugnęła do tajemniczego gościa jednym okiem. Na progu stał pan Ireneusz, a jego obecność wprawiła psotka w osłupienie. Prawdopodobnie przestraszyłby się go, ale dziś nie wyglądał już tak groźnie jak kilka dni temu. Nie trzymał w ręku miotły, lecz mały koszyk owinięty zieloną wstążką. W środku coś bardzo przyjemnie pachniało i miło połaskotało nozdrza kotka. Dobry wieczór, przywitał się grzecznie pan Ireneusz. Przyszedłem, żeby naprawić to, co zepsułem. Pani Zosia skinęła głową i zaprosiła go do środka. Po wejściu do domu pan Ireneusz spojrzał na osowiałego kotka, którego doskonale pamiętał. Klęknął na dywanie przy jego fotelu, postawił koszyk i zdjął z głowy kapelusz. Psotku, powiedział spokojnym głosem. Chyba bardzo cię przestraszyłem i uważam, że postąpiłem źle. Zareagowałem zbyt ostro i teraz jest mi bardzo przykro. Pani Zosia powiedziała mi, że straciłeś ochotę na jakiekolwiek zabawy. Teraz wszystkim brakuje twojej żywiołowej osobowości i myślę, że ja też mógłbym się do niej przyzwyczaić. Byłoby całkiem wesoło. Po tych słowach wyciągnął z koszyka coś wyjątkowego. Małą, ręcznie robioną poduszeczkę, na której leżała kocimiętka. Obok położył kolorową kulkę z dzwoneczkiem i kilka suszonych przysmaków w kształcie rybek. To dla ciebie. Od człowieka, który czasem popełnia błędy, ale potrafi się do nich przyznać. Psotek wstał bardzo powoli i wyprostował się. Zeskoczył na dywan, stawiając łapki miękko jak chmurka. Powąchał poduszkę z kocimiętką i poruszył kilka razy wąsikami. Potem podszedł do pana Ireneusza i trącił go nosem w dłoń. Ten aż wstrzymał oddech. A potem uśmiechnął się i pogłaskał kotka z czułością. Myślę, że przeprosiny przyjęte, powiedziała pani Zosia, ocierając łzy. Psotek przeciągnął się i zamruczał, a potem, jak gdyby nigdy nic, pacnął kulkę i potoczył ją w stronę salonu. Pan Ireneusz popatrzył za nią z rozbawieniem. I co teraz? Zapytał. Teraz będzie pan musiał przyzwyczaić się do jego psot, odrzekła pani Zosia z uśmiechem. Ale proszę się nie martwić. Będę dbała, żeby nie rozrabiał za bardzo. Tego dnia ogonek psotka znów zaczął się radośnie poruszać. Nowe psoty były już tylko kwestią czasu.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.